Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam was, kochani, we wstępniaku niedzielnym, czyli przygotowaniu do medytacji. Zaczynamy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Duchu Jezusa, Duchu Święty, który przychodzisz do nas ze słowem i czynisz je lampą dla na naszych stóp, prosimy Cię, byś zabrał wszelki lęk, który mógłby nam przeszkadzać w tym, abyśmy się z tym słowem zmierzyli, abyśmy je właśnie wprowadzili w życie, abyśmy pozwolili temu słowu przeczytać to nasze życie. I natchnij nas do tego, abyśmy okwicie czerpali i otwórz nasze serca na to przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Dzisiejszy tekst Ewangelii to Mateusz, 10, rozdział, wiersze 37-42. Jezus powiedział do swoich apostołów: Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Kto chce znaleźć swe życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Kto was przyjmuje mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Kto przyjmuje proroka jako proroka, nagrodę proroka otrzyma. Kto przyjmuje sprawiedliwego jako sprawiedliwego, Nagrodę sprawiedliwego otrzyma. Kto poda Kubek świeżej wody do picia jednemu z tych najmniejszych, dlatego że jest uczniem, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Tyle kochani, dzisiejsza Ewangelia. To, co się rzuca niesamowicie. W uszy, w oczy, po przeczytaniu tej Ewangelii, to ilość czasowników, które tutaj w tym krótkim tekście występują. Ten krótki tekst jest usiany absolutnie czasownikami. Ja sobie wszystkie wypisałem. Oczywiście to nie będzie klasyczny topos, którym jest przygotowanie do medytacji. Ja dzisiaj chcę, żebyście uczynili te z tego, te, te, te czasowniki, żebyście uczynili owym topos, żebyście się nad nimi zatrzymali. Bo one wbrew pozorom bardzo dużo mówią. Nie wiem, które do was trafi, w jakim kontekście tej Ewangelii. To chciałbym wam po prostu zostawić, nie? żeby to po prostu u was pracowało. Ale te czasowniki, jest to niesamowita i szczególna rzecz. No zobaczcie, że samo słowo przyjmuje. Mamy tutaj raz, dwa, trzy... Yy, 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 yy. Cztery razy. Kocha mamy dwa razy. Bierze jeden raz. Idzie jeden raz. Znaleźć dwa razy. Stracić trzy razy. Posłał jeden raz. Przyjmuje trzy czy cztery razy. Poda jeden raz. Czasowniki. Tekst, który jest całkowicie naszpikowany czasownikami. Jeszcze raz je wymienię. Kocha. Bierze. Idzie. Znaleźć. Stracić. Posłał. Przyjmuje. Poda. Oczywiście one są w różnych kontekstach tej Jezusowej wypowiedzi, ale w kontekście, ale kontekst, który będzie owym topos dla Was na dzisiejszą medytację, to już Wasza fantazja, mm. bo nie, nie sposób tutaj znaleźć takie topos, w którym oczywiście moglibyśmy sobie wyobrazić owo topos, gdzie Jezus się znajduje i to mówi, tak? No to, to by było jakieś najprostsze, ale czy to w tym przypadku, w tym konkretnym tekście ma sens? Uważam absolutnie nie. Bardziej zachęcałbym Was do tego, żebyście wybierając, któryś z tych czasowników, którym jest naszpikowany dzisiejszy tekst Ewangelii, na przykład kocha albo przyjmuje, żebyście spróbowali ów czasownik dopasować do popoz w Waszym życiu. To było ciekawe. W jakich miejscach naszego życia kogoś kochamy, nie kochamy, przyjmujemy, nie przyjmujemy, idziemy, nie idziemy, znajdujemy, nie znajdujemy, tracimy, nie tracimy. To szalenie inspirujące w kontekście niedzielnej medytacji. Właśnie znalezienie, dopasowanie tych czasowników z dzisiejszego tekstu i kontekstów, których, w których Jezus wypowiada te czasowniki do mojego życiowego topos, w którym się znajduję. O, trzeba tutaj wiele odwagi. Ale pięknej medytacji niedzielnej Wam życzę i owej odwagi w dopasowywaniu tych czasowników do Waszego topos. Niech nas szczerze i w Bóg Bóg Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Do zobaczenia już w jednym słowie w poniedziałek.